Próbuję się złapać. No widzisz, że biegam, no nie, przecież nie robię, nie wiem.
No to po co biegasz? S wciśnij! No, trzymałaś się już, czemu się puszczasz?
No bo wysoko wchodzi.
S.
A. Uwaga, komar.
Czekajcie. O. Zniszcz przeciwnika używając pocisku. O. Czekajcie, bo... Dobra.
Mam mało H P. Co mamy tu zrobić? A.
No chyba...
No musisz nam trzymać to, żeśmy mogli tam przeskoczyć. Tarczę.
Ja?
Nie, czekaj, wezmę skrzynkę może postawię.
<clears throat>
Odsuń się, Leszek. I ona się rozwali? A.
Tak, czyli to Leszek musi być.
Dobra, to trzymam.
Ah, those spinning blades might be a problem.
Tak, trzymaj! Czekajcie, myślę co...
Leszek!
Trzymam.
Ale jestem tu!
Poczekaj, myślę, gdzie, co to można zrobić teraz. Coś Oiika musi.
Co ja muszę?
Coś przenieść. Żebyśmy mogli przejść. O. Dobra, trzeba tu wejść teraz na górę. Ja nie zbijaj mi tego. A! Bo ja tam mogę wejść, ale nie mogę wejść, bo mi strzela.
No byłem tam już prawie.
Nie ścinaj. A, bo to nie wyścinacie, tylko ten. Okej, Leszek, musisz trzymać to jakoś te. O.
Ale ja tam nie wejdę. Hm.
Wejdź po tym.
Leszek, co ty robisz?
Nie wiem.
Ja potrzebuję ten dynamit, potrzebuję to, ten ładunek tu.
Ale deska jest.
Weź spróbuj coś tam zrobić, żeby ten... Zabierz tą deskę, Oiika mu. W sensie niech on skoczy na to.
No ale jak on na niej stoi, to ja nie mogę jej dotknąć. No.
Dobra, kłaź tam. Kurde. Nie wejdzie tam, bo ja nie zrobię tej.
No właśnie, no o to chodzi.
Tak. Czekajcie, tu nie wejdzie.
O! Nie?
Rozwal to właśnie.
Bo tą górną deską też można ruszać? Nie, chyba.
Hmm.
Czekaj.
To jest Mars tutaj.
Nie no, ewidentnie Oiika musi to zatrzymywać tą deską, żeby nie strzelało.
Bo ta deska u góry się nie rusza.
No przejdź po tym. I spróbuj przejść tam.
No nie, no to tak nawala, że ja tam nie przejdę, no ja zginę. Leszek niech, ale Leszek jest za duży. Nie przejdzie
No
Ja tam nie
tam.
właśnie.
przejdę nie dalej. Nie, da, nie dam rady przejść tam dalej.
No, czekajcie. Hmm.
To teraz zabierz tą deskę i on tam skoczy po prostu.
Czekaj.
On tam po prostu skoczy i będzie z tą tarczą stał.
Czekaj. Podpaliła się ta moja ta, to tak nie zadziała pewnie.
Hmm.
Nie.
Wydaje mi się, że Leszek musi to podpalić, stanąć tam i właśnie tym. Tylko bez tej deski na górze już teraz. Bo on przejdź. A, trzymaj tak właśnie, no, żeby liny.
Spróbuj teraz, no.
Kurwa, żeby liny nie, tylko trzymaj tak, żeby nie...
A, no dobra. To czekaj. Czekaj. Czekaj, czekaj, poczekaj, poczekaj.
Dobra, dobra, dobra.
No, spróbuj teraz. No ale nie, no Leszek, nie, no trzymaj, naciągnij to, naciągnij to.
Dobra, szybko.
Pociągnij, no, dobra, Leszek, spróbuj.
Co mam spróbować?
Wejdź tam na górę.
Szybko, szybko. Spróbuj tam stać i... i, i... <laughs>
Moja deska!
<laughs>
Jezu, widziałaś, widziałaś jak on to chaotycznie zrobił?
<laughs>
Something is not yes, że tak powiem.
Może teraz? Leszek, skocz najpierw tam na górę.
No, musiałbym jakoś mieć podparcie tutaj.
Nie dam rady, bo się zbija ta moja lina.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, poczekaj. <laughs>
No.
<laughs>
Idź na prawo. I...
Czekaj, ja to może odbiję.
Właśnie. A może rzucić mieczem w coś?
Nie no, ewidentnie ja tam muszę przyczepić linę.
Czekaj. Kurde. A pocz- mm.
Hmm. Tylko ja tam...
Poczekaj, Leszek, na chwilę. Zejdź, wróć z powrotem na tą górę. Poczekaj. Nie to, to.
Ja tam muszę przejść do Leszka.
Poczekaj sekundę.
Hmm. Dasz radę tam... Kurde. Rzucić tym mieczem, albo rzucić mieczem w tą beczkę.
Skoczyć?
Ja chyba niby wszystko mogę.
No wiem. Tylko w te stałe elementy możesz, nie?
Tak.
No.
A w tą beczkę rzucić nic nie da? Nie rozbije się wtedy?
Spróbuj przejść teraz szarżą tam.
Dawaj, szarżą. <laughs> No, jeszcze raz.
Dobra, powoli, powoli. Muszę naładować się. Tak.
Wiem, odbij w tą beczkę tym. Tym, o, tym płomieniem, co leci, tarczą.
Ale jest tam deska. O.
Hmm. Teraz.
No mówię ci, że wszystko by było...
Teraz.
O, zapalił się. Ale zapaliło się.
Też się zapaliłem.
Okej.
Jezu. Jezu, czemu nam to tyle zajęło?
Straszne to było.
Po lewej jest tutaj ten, weź złap to. Yy, pociągnij. Ciągnij. Jeszcze ciągnij.
<laughs>
No, no czemu Leszek zawsze to zbijasz, no?
Dobra.
Bo on lubi.
Nie będę trolem już.
Już.
Już. <laughs> O kurczę, nie, na dole co tam się dzieje.
Zejdź. Zejdź.
Chcę dźwig użyć dźwigni.
Zejdź.
Prawie cię zabiłam tym. O! No złap się!
Czemu to się opuszcza i podnosi?
Chciałam coś trzeba zrobić, słuchajcie.
Ta, pięć lat później. Czemu to się opuszcza i podnosi?
Nie wiem.
Chodź tu przy, przy, chodź Magda, złap się tu gdzie ja. Tego niżej. To. To trzeba trzymać. No trzymaj to!
No,
Magda, złap się tego drążka niżej.
no próbuję się złapać! No widzisz, że biegam, no nie, przecież nie robię, nie wiem.
No to po co biegasz? S wciśnij! No, trzymałaś się już, czemu się puszczasz?
No mi samo wchodzi.
S, S, jeszcze raz.
Dobra, złapałem dobry timing.
Jeszcze raz S. I stój tak!
Ała!
No to przecież tam stałam wcześniej, to próbowałam do ciebie cały czas wejść.
Ale nie do mnie, tylko właśnie miałaś się tam trzymać. Leszku, i co teraz? Jak my mamy tam do ciebie iść?
Nie wiem.
Dobre pytanie.
Tak samo.
No nie tak samo, bo ja tu nie wejdę, przecież jak opuszczę, to koniec.
No i... A, tu trzeba, Leszek, chodź. Czekaj, ja pójdę. O, no, pójdź.
O.
Zrób nam most tutaj, przypnij do tego. Gdzie stoimy?
Masz.
<laughs> Dobra, dość.
No zamknę, zamknięty jest. Hmm.
Czym, co to się robi, jak ja...
Dobra, zamknij, zamknij, no. Czekaj.
No rzuć, rzuć.
Puść.
Idź tam, idź do niego, idź do niego.
Puść.
No a my?
No musimy przejść, musisz coś położyć tu.
Zamknij.
Ale ja to muszę trzymać.
Zamknij.
A, a mogłeś.
I... Ach kurde, nie da rady. A skrzynia?
Trzymała. Skrzynię tam postaw, no.
Ja jeszcze tam stanę nawet. Nie.
Nie mogę. Czekaj.
O. Nie, nie, nie.
Nie ma tam jakiegoś mechanizmu, który będzie to trzymał?
Trzymam? Nie.
A możesz rzucić mieczem w to, co się kręci? Żeby to rozwalić na przykład? Po lewej?
No ale wtedy mi się usunie ten mecz.
No to za chwilę rzucisz nowy. Nie.
Nie.
A możesz... Nie, nie możesz przypiąć liny do tej, do dźwigni.
Dobra, idź najpierw, Oiika.
A do dźwigni nie możesz przypiąć yy, liny.
Idź, idź. Nie. Próbowałam.
A gdyby była skrzynka i do skrzyni,
Nie mogę postawić skrzynki, bo tutaj jest zabezpieczenie.
no to deska.
Nie mogę tam nic wyczarować w tym obszarze.
A tu możesz postawić, żebym...
Nie mogę.
Tu gdzie stoimy nie możesz?
Mm-mm.
Czemu?
A na górze?
O tu, no postaw tu.
No nie mogę, no tylko tu mogę. Tu.
A, rzeczywiście.
No nie da się.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Puść to, Oiika. Czekaj, jeszcze spróbuję. Nie, nie dam rady w tym czasie. Dobra, przejdź do Leszka.
Tak, i ty potem skróć sobie linę ze skokiem.
No, skocz i W.
Dajesz W. Wciągaj się.
No daję, wciągam cały czas.
Ale W.
To rozciągasz.
No daję W!
Podskakuj W. Dasz radę.
No daję cały czas W.
O kurde.
O! Czekaj. W, W, W.
Byłabyś dobrym chomikiem na kołowrotku.
<laughs> Okej. Nie widzę nic teraz. O. Czekaj, jeszcze. Fuck, no głową walę. Czekaj, jeszcze raz mnie popchnij mnie trochę. O, pięknie. Dobra, jeszcze raz. O, o.
O Jezu.
Wow.
Nie dam rady tam skoczyć na górę.
A ty dasz radę mieczem tam rzucić?
Dobra, już wchodź. Chodźcie po linie. No, chodź.
No jak?
A. Nie da się wchodzić?
Za duży kąt. O, dobra.
No. No, skakuj.
Leszek, rozwal teraz to po prawej.
Czekaj, czy coś tam nie ma? Po lewej.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Złap się liną. Nie, nie, musisz tam skoczyć i jej zostawić to, żeby ona mogła liną się przypiąć tam. Rzuć jej miecz. No, złap się liną.
Próbuję.
Zacz na dole, nic nie ma jeszcze. Tylko tak, tak, tylko tak. Nie.
Nie.
Kolce!
Kolce były, widziałam.
Ale ładne kwiatki są habry.
Ja się nie znam na krzakach. A tam jeszcze są...
O, tu są. A możesz podnieść moją liną?
Nie.
No.
No daj, Leszku. Wybij się i o, złap się skrzynki.
Ej, pięknie.
Dobra.
Nie jestem pewna, czy...
Niby gruby, a taki najbardziej zwinny.
Nie jestem pewna, czy to wszystko się tak na pewno przechodzi, ale ważne, że idziemy dalej. O!
Dobra. Pięknie, żeśmy sobie poradzili. Easy. O, S.
Wanted dead or alive, the heroes of Trine.
O, poszukują nas.
A nas.
These criminals have inflicted untold misery and
Mhm.
Co?
Nie, nie
destruction on the innocent citizens of our kingdom.
Nieprawda!
My ratowaliśmy wszystkich, co oni gadają?
Be warned, they are armed and
Ja
Nieprawda, ja mam tylko
dangerous.
uzbrojony?
kapelusz.
What nonsense!
Masz
I don't carry any weapons.
Możesz przyczepić przedmioty rodzaju.
Możesz przyczepić przedmioty różnego rodzaju, łącznie z tymi wyczarowanymi, do punktów mocowania, przerywając zaklęcie lewitacji w ich pobliżu. Niektóre takie punkty są nieruchome, a inne się obracają.
Czyli ty możesz tu chyba, tak?
Mhm.
Aha.
A.
Czekajcie.
Aha. I przerywasz.
Oj.
No to pod spodem przejdź.
No właśnie. Tylko pytanie, czy tam na górę nie trzeba iść, nie?
Do góry, no.
No po co to było?
No bo już było zategowane, nie dało się przejść.
A jak było zategowane, to...
I tam u góry są jeszcze kryształy.
Leszek!
Chodźcie. Tam u góry jeszcze są. Znaczy ja tam zebrałam jakieś, bo mi się mapa nie przetegowała.
Nie wiem.
No chodźcie.
Mówię, rozmawiamy cały czas. Nie przetegowała.
Ja tam skoczyłam po prostu. O, widzicie?
Dobra.
Tu i tu są.
I tu są po lewej, zobaczcie.
Mam.
Jest. No tak. Kurde, odczep się.
A u góry? To z drugiej strony.
O, coś tam można.
To z drugiej strony. Z drugiej strony, Leszku, rozwal tu.
Witol.
A tutaj?
To z drugiej strony już wyciągnęłam skrzynkę. A nie, coś tam jest jeszcze u góry.
No jest, jest.
Ale...
A, widzisz?
No a my?
No to ci problem.
Ja tam weszłam. Po tym wchodź.
Czy my musimy zawsze iść naokoło? Nie możemy iść normalnie? <laughs>
Tak.
Ej, ale tam na dole jeszcze... No właśnie.
<laughs>
No i teraz widzę, że mag musi rozkminiać.
U góry tam nic nie ma?
Nic mi nie, się nie widziało.
Nie ciebie? Nie.
O.
Haha. Jeszcze u góry coś jest.
Ja bym zaraz zakończyła, bo czuję, że zaraz jakaś fabuła wejdzie mocno.
Dobrze.
Lina, lina.
Halo? My tu czekamy. O!
O! O!
Po linie. <laughs>
Szybko, Leszek!
Masz. No.
Au.
Zabiłam go o kolce.
O, haha.
<laughs>
Widziałam.
Będzie nam przeszkadzał, kurde, no. Usiu, boję się.
Ej. Nie. Siup.
Ja tam nic nie chcę mówić, ale tam jest...
Kurde! Wiem, że tam jest.
Co tam jest?
No, jeszcze trzy są.
Gdzie, u góry?
O.
Dole.
W dole. No to zaraz ogarniemy.
Ja muszę u góry wziąć.
Na razie musimy iść na górę.
Weź, yy, dobra, Leszek, musisz tu... O.
Bym chętnie strollował, ale już mi się nie chce.
Nie.
Kurde, nie mogę się tam wybić. Jednak ty strollowałaś. O, czekaj, może teraz. Nie troluj.
No ja chcę cię wybić.
O, o, poszło. I teraz na dole trzeba. I to trzeba coś, pewnie ja muszę z tą skrzynką.
Dokładnie, skrzynka z tym.
To.
No tak, to moja, moja płyta nic chyba nie da.
Czekaj.
Nie, daje coś.
O.
Zostaw, zostaw, zostaw.
Scarecrows, Knights of the Field.
O nie, Leszek. Strachy na wróble.
<laughs>
Ty musisz coś tu przyczepiać. Przyczepiaj głowy.
Głowa. O.
Jej!
O, dziękujemy.
O, to jakieś groby. Dziękujemy za płatę.
Z nieba nam tu rzucają.
Au.
Au! <laughs>
Tu trzeba szczelić.
We need to pass the Red Rose Inn on our way
No to jest za daleko chyba.
Nie no, tu masz ewidentnie, że musisz strzelić ty.
back to the Rose.
To jest za daleko.
Theirs is the best stocked kitchen outside the Royal Castle.
Ja mam swój zasięg.
I hope they do
No tam się
No ale tam masz, jak są zawsze
takeaways. It's
otwiera u góry, ale...
te topory?
tonight.
Tak, bo tam jak są generalnie topory, to zawsze... To zawsze trzeba tam strzelić.
Złap się tu.
Tak, ale ja mam za daleko tam.
Złap się skrzynki mojej i nie wiem co dalej. <laughs>
Hmm.
No nie, to jest po to, żeby się otworzyło to tutaj, nie? No ale na razie nam to nic nie daje, no bo my musimy tam wejść najpierw.
A tu jest ewidentnie miejsce na tą.
Le.
<clears throat> Leszek! No i po Leszku. I po głowie?
O. Aha. <laughs>
Próbujesz tą głową przytrzymać?
No nie wiem, no.
Czekaj.
No spróbuj w sumie.
Nie. Głowy nie blokują.
Ale to wyżej udaj tą głowę. Czemu do dołu?
No, no ale co? No tu nie mogę.
O, okej.
Czyli głowy nic nie dają na wodzie.
Hmm.
No musimy przekombinować jak...
Postaw, postaw mi skrzynkę na razie na wodzie. Ja na nią wskoczę.
O, prawie było.
Byłem blisko.
Jeszcze raz, no. Nice.
Rób most.
Nie mogę zebrać tego.
Tylko czekaj, co dalej? Musisz tu jakoś do nas przyjść.
Czekaj, spróbuję znowu. O! Przyszłam. <laughs>
No i co dalej?
Dobra, czekaj. Nie wiem.
A teraz właśnie.
Myślę, poczekaj. Zrobisz most nam tutaj.
A to ze mną znowu!
No znowu przyciągnij.
Musi mi tu rzucić. A nie, bo spadnę, spadnę.
No, musisz jej rzucić.
Nie, nie, bo spadnę.
A, no tak, bo spadniesz, no.
Hmm.
Mm.
Poczekaj. Poczekaj, nie. Zrób mi teraz. Rzuć mi tu.
Ale on ci nie rzuci tu.
Leszek.
Jak? Jak on w prostej linii rzuca?
Czemu? Kurwa.
Skocz tam jeszcze raz. Poczekaj.
Taka szybka deska.
Poczekaj, nie, zostaw to tam.
Przypniesz się teraz tu?
Zostaw to tam. Poczekaj, zostaw to tam.
Bo teraz to już trochę za późno.
Ja mogę...
Nie.
O,
Oj, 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 oj.
Ale przypnij się liną po prostu.
Już zginę.
dobra.
Jestem.
Zaliczone? Zaliczone.
Tak miało być.
To, podru- to jest podpucha.
To my, kury!
Podpucha. On chce...
We're doing what now?
Jacy przeklęci ludzie. Gdzie wy idziecie? Bo was zastrzelę.
Oczekiwanie na wszystkich graczy.
Tak, i ko- tak, już bym ten.
O!
O!
O, o.
Welcome to the Red Rose Inn. Try our many local delicacies. Note, we do not refund food found with dog hair in it.
Trzymam, to mam trzy strzały.
Idziemy.
Jej!
I osiągnięcie.
Tu u góry coś tam jest?
To na górze na pewno coś jest chyba, co?
U góry, u góry.
Hmm.
Nie no, już chyba nic nie ma. Mi się wydaje, że to było po to, żebyś ty sama mogła tam u góry stać na przykład i z góry strzelać.
A tam co jest S?
Z drugiej strony? Też nie ma.
Co to jest T S? To też to
Przeczytaj
To S.
samo?
list.
Aha.
Przeczytaj list, tam jest.
Przeczytałeś?
No nie mogę.
Dlaczego? Ja nic nie mam.
Nie, bo to wcześniej już przeczytaliśmy. Wcześniej, w trakcie walki.
Aha.
Koni... O nie! Trzeba ratować koniki! Woda potrzebna!
Szybko dawać wodę.
Idź po wodę, tam jest po drugiej stronie, idź.
Kto ma wodę?
Szybko!
Dawaj, Leszek.
Ratuj koniki.
Ratuj konie. Uff.
Jej! A się cieszy.
Mały
Teraz.
Jej!
herbatek nam otworzył.
A.
O, jakie słodkie!
No to trzeba teraz rzucić.
Boże, przytulają się.
Leszek, bo aż na czacie tekstowym coś chciałam
Leszek. No.
<laughs>
napisać. Czy my idziemy dalej, czy kończymy tu?
No w sumie tu trzeba było do zapisu jakiegoś dojść, nie?
No do ósemki, nie? Albo do zapisu, no.
Do końca, no dobra. A.
O.
<laughs>
No tak myślałam, że teraz się coś zacznie, nie? Innego.
Albo skończy.
Góry. Albo ośrodka.
O!
Uuu.
My new kingdom will have no use for the remnants of the old one.
Ajajaj.
Not the wizards, nor the heroes. And definitely not this nonsensical shrine to idleness, terrible decisions, and endless repair expenses.
To jest na pewno jego matka.
The Astral Academy will serve me best as means to an end.
O nie, coś pierdykło.
Look! What's happening to the Academy?
Akademię rozwala.
O nie, co za głupia!
Nie lubimy jej.
O nie!
Bardzo. O nie, no całe nasz strzępy. Jakąś atomówką. Ona ta atomówką jakoś walnęła, nie?
Matko! A tam nie było żony Amadeusza?
Straszne.
This... This is really bad.
Się poskleja.
Chyba tak, bo płacze coś.
We can't reach the Great Council fast enough.
Takie miał oczy z...
Nie! Moja żona!
Ewidentnie. Ewidentnie chyba jego żona to była, bo zobacz, tak.
Moja żona!
Amadeus, Pontius and Zoya made their way back to town after the sun had set. But the way through the streets and up to the castle would be riddled with danger. The Clockwork Knights had been hounding our heroes so far, and it was unlikely that they would drop their pursuit now.
Ja pierdzielę.
However, in these dark times, the back alleys were not safe for
Ważne, że koniki całe.
No, dokładnie.
anyone daring to venture out past sunset.
A żona?
A new street gang was challenging the Guild of Entrepreneurs for supremacy
No i tam przynajmniej ten wolnym człowiekiem jestem.
Koniki były dwa.
in the kingdom's underworld.
Yy, ja się nie liczę jak coś, jak dla niego. <laughs> Nie, nie, nie preferuję magów.
A ja cię o zdanie nie pytałam. <laughs>
Nie, no dobra, preferuję magów, przyznam się. <laughs>
Mhm.
To zawsze ma Zoję, nie?
Dokładnie, na pocieszenie, więc podzielę się z Poncjuszem.
I co, to teraz się zasejwowało już?
<laughs>
<laughs>
Zasejwowało. Nie! Ja dwóch nie przyjmę! Dwóch nie wyrobię.
Na zmianę.